Cześć, witam Was, Mike z tej strony. Witam Was oczywiście w typach weekendowych. Propozycje ode mnie, ale nie tylko i w zasadzie po kolei. Na wstępie standardowo zapraszam na podziemnetypy.com, abyście się sprawdzili jako typerzy albo obserwowali tych, co sobie jak najlepiej radzą. Tak krótki przekrój po tym, co się dzieje na stronie, że straszny mamy tutaj wylew typerów interesujących z tenisa stołowego. Mówię interesujących, bo doszło dwóch, gdzie po prostu no jeszcze nie mają dużej próby, ale jest jakaś nadzieja, że będzie dobrze. Tutaj oczywiście mamy Wizjona, gdzie już jest dość mocno obserwowany i już ma fajne zbudowane bazy klientów. Wizjon idzie fajnie, słabszy styczeń, luty jak na razie mały plus, no ale to dopiero jest 3 dni, więc tu już jest marka, ma kolejnych naśladowców. Wizjon obstawia ping-ponga czeskiego. Tutaj pan Setka Cup idzie w Setka Cup, jest to ukraiński tenis stołowy, więc też ciekawie, możecie obserwować, jeżeli ktoś chce wesprzeć tego typera, to może to zrobić. Tutaj była niedawno dość duża promocja tego typera po 35 zł, więc jest to w zasadzie mikro, mikro płatność, ale przede wszystkim zachęcam dać obserwuj. Macie darmowe typy, których też nie jest mało, zobaczcie, 4 wygrane ostatnio, więc jeżeli szukacie ciekawych rozwiązań z tenisa stołowego, no to zapraszam, 157,5 zysku na darmowych 78 typów, 20,19, więc myślę, że jak najbardziej takiego typera warto śledzić, więc Wizjon chyba czujesz oddech na plecach. Zobaczymy. I jeszcze jeden typer tutaj patrzę w ostatnim czasie tenisa stołowego. Albert, pozdrawiam Cię. Albert niejednokrotnie mi pomagał w jakichś takich logistycznych Excelach czy coś, więc trzymam kciuki podwójnie, bo Albert już od dawna jest w zasadzie, no tak z jajem sobie pisze, ale mam nadzieję, że ten profil tutaj będzie poważnie potraktowany. Widzimy też tenis stołowy, no więc od tenisa stołowego mamy naprawdę dość dużo ciekawych typerów, ale zachęcam też Was do testowania innych sportów, testowania się jako typer, no i też obiecuję, bo piszecie mi, kiedy będą te zmiany, o których zapowiadam. No musimy na razie poczekać, programista będzie miał trochę luźniej, bo jesteśmy zaangażowani w kilka projektów i na pewno pojawi się tutaj AKO, pojawią się tutaj dużo innych rzeczy, dodatkowe linie, sporty, handicapy, plus jakieś rzeczy społecznościowe może, ale to naprawdę przyjdzie na to czas, ja też muszę czekać, muszę się nauczyć cierpliwości, więc no zobaczymy. Dobra, standardowo, jeżeli chcecie przejść do typów, to macie w spisie treści, możecie przelecieć, a ja tylko oczywiście wspominam zawsze o Patronite, o grupach, które cieszą się dużym powodzeniem cały czas. W zasadzie od ponad roku ponad 100 osób zawsze jest na tych grupach, bo nie tylko dołączacie z Patronite, ale z różnych innych może ich social mediów, więc mamy 4 grupy: AKO, live'y, VIP, czyli moja, gdzie ja tam wyszukuję typów, dodatkowo jeszcze jakieś swoje propozycje dorzucam i sporty amerykańskie USA. Styczeń zakończył się dobrze, nie jakoś mega rewelacyjnie, 3 grupy na plus, na minus jedynie USA. Ostatnio USA trudniej nam się typuje, no ale to jest trudny rynek. Ogólnie w perspektywie odkąd zaczęliśmy jest plus. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak to wyglądało w poprzednich miesiącach, zapraszam do filmiku podsumowujący 2021 rok, więc zapraszam osoby, które tam poważnie grają, a nie tylko chcą sobie poobserwować tutaj właśnie na Patronite. A jeżeli chcecie z nami się spotkać i w zasadzie tutaj podejść spotkać się z programistą, który pomówi o automatyzacji i pokaże Wam różne rzeczy na temat skanerów, na temat ogólnej dostępnej oferty. Oczywiście będę też ja. No to zapraszam na takie spotkanie jeszcze 19.02. To jest druga edycja, pierwsza wyszła fajnie, liczymy, że tutaj będzie powtórka. Czy będziemy organizować jeszcze trzecią, czy coś przemodelujemy. Jeszcze właśnie nad tym się zastanawiamy, jak to będzie wyglądało, więc w tej formule zapraszam jak najbardziej na to spotkanie. Macie tutaj wyżywienie, wieczorną imprezę zagwarantowaną, a cena za to, co dostajecie na ten dłuższy czas, po prostu myślę, że nie jest niewielka i kto tylko się zaangażuje, to będzie mógł tutaj już długofalowo sobie te rzeczy przyswajać i tą cenę, którą zapłacił, spokojnie odrobić i to myślę, że kilka razy. Są takie osoby, które oczywiście pod warunkiem, że zaczęły i poważnie się zaangażowały. Więc tak, zapraszam. Konkurs dla Was standardowo w weekendowym typowaniu, więc tym razem wybrałem dla Was mecz FC Barcelona, Atletico Madryt. Barcelona trochę się wzmocniła, więc myślę, że będzie ciekawie, jest faworytem, chociaż dla mnie jest mecz taki pół na pół, gdyby Atletico u siebie, to dla mnie by było zdecydowanym faworytem. No ale zobaczymy. Trzy freebety od Betcrisa po 50 zł. Wytypujcie w komentarzu wynik i strzelców. Jeżeli wynik traficie, wiele osób trafi wynik ten sam, no to będę patrzył po strzelcach lub o godzinie dodania postu, więc zachęcam Was do brania udziału w zabawie, póki te freebety są. One nie są obwarowane, tylko dostajecie w zasadzie 50 zł, macie okazję je rozmnożyć, więc mam nadzieję, że weźmiecie udział w zabawie. A teraz już to, na co czekacie, czyli typowanie różnych lig. Zaczynamy od holenderskiej Eredivisie. Ostatnio trochę słabsza forma w tym roku, ale nie martwiłbym się, ponieważ spójrzcie sobie, jak to wyglądało w poprzednim roku w podsumowaniu, że summa summarum ta liga w dłuższej perspektywie nie wychodzi. Więc to, że była gorsza ostatnia kolejka czy coś takiego, no to musicie nauczyć się cierpliwości w tej zabawie całej. Dobra, Utrecht, Cambuur +1, z tego względu, że z AZ Alkmaar 0-0 na wyjeździe. Cenię sobie tego Beniaminka, zagrał w poprzednim sezonie, falstart trochę u siebie, na początku tego roku nie dali rady, ale mimo wszystko są w stanie tutaj, myślę, że zremisować. Utrecht jest kadrowo niezły, ale no nie potrafi tego przełożyć na boisku, więc +1, całkiem fajny kurs. Overy dodajemy, bo póki to się jeszcze sprawdza, to dodajemy. Poprzedni sezon to pokazał. Sittard Heerenveen, tutaj nie mam wątpliwości, a kurs jest zachęcający, że próbować można na Sittard. Oczywiście nie zdziwię się, jeżeli Heerenveen w końcu wygra, ale bardzo słaby start sezonu Fryzów, osłabili się, Vermen odszedł do PSV i ogólnie za tą drużyną, mówiłem tak jak ostatnio, mam największy problem, żeby za nimi trafić. Sittard zagrał u siebie, myślę, że jakieś 1-0 się uda, Heerenveen no, przegrało z Zwolle u siebie. W Pucharze Holandii też no, słabo wygląda drużyna z Fryzji. PSV Alkmaar, hit tej kolejki. No i miałem tutaj lekki dylemat, bo też bym się nie zdziwił, jak Alkmaar by tutaj wywiozło 0-1 lub nawet wyżej, ale PSV zagrał u siebie, mimo wszystko ma o wiele fajnych technicznych i jakościowych piłkarzy. Tam jest oczywiście kilka braków w PSV, teraz dowiedziałem się, że Roger Schmidt nie przedłuży kontraktu, PSV będzie musiało szukać nowego trenera. Też jakoś nie było bardzo aktywne na tym rynku transferowym. Oczywiście fajnie wzmocnienie promocji, Vermen wchodzi, no ale jest to następstwem tego, że Davy Pröpper powiedział, że znudziło mu się grać w piłkę i dlatego był transfer perspektywicznego pomocnika z Heerenveen. Ja mimo wszystko PSV zagrał u siebie i tu następny mecz z Zwolle Nijmegen, ktoś powie w tym roku, no odbijają się od strefy spadkowej i faktycznie wygrali z Fryzami, jeszcze wygrali chyba drugi mecz, już nie pamiętam z kim, a nie będziemy sprawdzać, żeby nie przedłużać. Nijmegen próbuje z tego względu, iż no może początek tego roku dla nich słabszy, ale wiem to, co pokazywali w tamtym sezonie. Wzmocnili się do napadu Wilfred Bony. To tego gościa możecie kojarzyć z Premiership. Na wody wypływał w dużym rywalu cesarskich, czyli Vitesse, czyli w takim prawie że derbowym rywalu. No i tam Bony naprawdę strzelał w Vitesse sporo bramek, trafił do Swansea. Później gdzieś jeszcze tam grał, no i wrócił powiedzmy do Ligi Holenderskiej. Być może się tu odbuduje, no jest to poważne wzmocnienie, no w Nijmegen mamy jeszcze Lasse Schöne. Zwolle mimo wszystko patrząc, jest to drużyna, która miała najmniej punktów, teraz chce od tego miejsca spadkowego. Bardzo ciekawy mecz. Ja próbuję po 3,40, możecie dać z handicapem. Cesarscy dla mnie też fajnie grają w tym sezonie. Twente Vitesse, znowu dość ciekawe spotkanie, zestawienie drużyn.
to takich mocnych jeszcze kilka lat temu, jak tu prezesem Twente był Joop Munsterman, czy Twente prawie do finału doszło Pucharu UEFA, były tam naprawdę fajne nazwiska jak Bryan Ruiz, Perez, Joel Elia, to ta drużyna była mega, mega mocna. Tak w zasadzie nawet przewyższała Vitesse w tym momencie. Powiedzmy, że Twente odzyskało swój blask nawet po spadku, ale no ten mecz dla mnie jest bardzo interesujący i ja mimo wszystko chcę tutaj zaryzykować po kursie na Nadreńczyków na 3,15, ponieważ Vitesse jest w stanie, ma lepszą na ten moment kadrowo drużynę, pokazuje to w Europie, byli w stanie ograć Tottenham, dawali radę w meczach z Rennes, przeszli dalej z grupy z Rennes, z Tottenhamem i ze słoweńską Murą, więc miejmy nadzieję, że tutaj dadzą radę. Over 2,75, super kurs. Feyenoord, Sparta Rotterdam, derby Rotterdamu, plus 1,5 na Spartę, dlatego że derby będą bliskie, a Feyenoord zaczął słabiej. Kilka wzmocnień w drużynie portowców, może nie jakichś wielkich, znacznych wzmocnień, ale zobaczymy, jak ci piłkarze będą się prezentować. Jeszcze wam pewnie stream zrobię w sobotę wieczorem z Ligi Holenderskiej, jeżeli ktoś chce, to niech wpadnie, wtedy bardziej omówię jakieś takie ruchy i co o tym myślę, oczywiście jeżeli kogoś w ogóle to interesuje, bo jest to jednak duża nisza. Groningen, Orły. No dla mnie faworyt jest jeden, gospodarze Groningen pokazali ostatnio, grały na Vitesse, bo grało u siebie z Groningen, no i zobaczcie, no i wygrało Groningen. Tam też jakby już kieropędy na początku, więc <laughs> można się coś tym zirytować w takiej sytuacji, bo często właśnie te w Holandii i Groningen czy Vitesse oni te kiery dostają. Minus 0,75 z Orłami. Trzeci Beniaminek, zawsze groźny, no w tym sezonie też pokazał, urwał punkty Ajaxowi. Ja mimo wszystko na biało-zielonych często, bardzo często na nich stawiam, naprawdę są pojedyncze mecze, gdzie się wyłamuje. Willem Waalwijk, tutaj na Waalwijk z pełną świadomością, początek sezonu bardzo dobry, zresztą nie jest to niewygodna drużyna, a Willem mega, mega obniżka formy, no nie widzę ich za bardzo. Oczywiście no to są mecze, tak jak się spojrzę na to pierwszy raz, dość trudne do typowania. I ja się nie zdziwię, jeżeli tutaj coś mi nie zagra, ale mam taką cichą nadzieję, że ta kolejka będzie fajna, ponieważ patrzę na nią pryzmatem tego, co się do tej pory działo i te zestawienie drużyn podobają mi się w typowaniu, ale jak będzie, to oczywiście rzeczywistość pokaże. Ajax Heracles, Ajax lubi sobie tutaj powetować czasem na takich drużynach outsiderach, ale z Heraclesem raczej rzadko jest tak, że on robi tej drużynie kanonadę, szczególnie jeżeli grają w Almelo na sztucznej murawie. Plus 2,5 to jest spory handicap na Heracles, 2,29, Ajax jeszcze ze swoimi małymi problemami, teraz na koniec okienka transferowego i Ihattaren dołączył, to też dość ciekawy ruch.
Piłkarz 19-letni, który przez Mario Raiola został wytransferowany jakby na siłę z Juventusu. On tam się pokłócił, znaczy do Juventusu pokłócił się z trenerem Rogerem Smithem z PSV. No 19 lat, jeszcze trochę tutaj w głowie niepoukładane, tak jak trzeba, dostał drugą szansę do Ajaxu. Ajax takie kąski bierze, bo w Eredivisie ten chłopak może się znowu odnaleźć, znowu to rozpalić i wykup mają na śmiesznym poziomie 2 miliony euro. Tak a propos Ajaxu, żałuję, że Bergwijn nie dołączył, ale wychodzi to na to po tych wszystkich negocjacjach, że tak naprawdę Ajaxu nie było stać na Bergwijna, bo i pensja duża, i tam Tottenham coraz bardziej podbijał tą cenę, i Bergwijn zdobył hat-tricka, i zresztą super rezerwowy dla Contego, więc ciężka, ciężka sytuacja, żeby ten Ajax wyjął Bergwijna, ale ciągle jednak kibice wierzyli. No nie ma zastępstwa za Neresa, nie było planu B, to jest słabe, że jeżeli Daremi się nie sprawdza, to sprzedajemy Neresa, a z Benficą łatwo tak wcale nie będzie. Oczywiście może tam Berghuis schodzić, to skrzydło, ale on dobrze teraz się poczuł na środku, więc no, niby są możliwości, ale jednak sprzedać tego Neresa, gdzie był bardzo wartościowym zmiennikiem, nie biorąc nikogo na jego pozycję, dla mnie to błąd, ale to jest tylko moje zdanie. AKO z Ligi Holenderskiej już Wam pokazuję. Ja bym zagrał po prostu w ten sposób na PSV, że mimo wszystko wygra, na Groningen też odważnie no czuję, że Groningen wygra i Ajax Heracles over 2,5. No myślę, że te trzy gole tutaj chociaż padną. Kurs całkowicie 4,03, za 100 zł mamy 403 zł do wygrania. Okej, teraz ostatnio pamiętam, robiłem Wam film, gdzie pokazywałem promocję fajną w Noblebecie, luksusowe AKO, gdzie mamy fajny boost. Teraz zagrałem sobie takie kupony. Napisaliście, że chcecie, żebyśmy się coś pobawili. Tu będzie sama piłka nożna, ponieważ piłka nożna w piłce Noblebet ma najmniejszą marżę na piłkę nożną, a Ekstraklasę traktuje w ogóle bez marży. Zobaczcie, tutaj po lewo Ekstraklasa bez marży, więc mimo że te kupony mogą wyglądać na takie pewniaczki, januszowe, to jak ktoś to zwał, tak zwał, no ale spróbujmy w ten sposób, te boosty są naprawdę zachęcające. Czasem coś takiego też można się trafić. Taki kupon, wszedłem za stówę, boost 15%, więc pokrywa nam podatek. Roma Genoa, over, w tej lidze włoskiej w meczach Romy sporo tego pada, Anderlecht Eupen, no to myślę, że tutaj gospodarze zdecydowanym faworytem. Ajax Heracles over 3. Te zwroty też na tego nie rozbijają, tego boosta, co ważne w tej promocji. Eindhoven Alkmaar, że Eindhoven wygra, no i Borussia Dortmund Leverkusen, że Borussia nie przegra, więc wydaje mi się to sensowne. Jak myślicie inaczej, to dajcie znać w komentarzu. I to jest taki kupon, powiedzmy, taki próg pierwszy, czyli poważniejszy za 100 zł, co możemy wejść, a Próg za 5 zł, gdzie możemy się pobawić i że to wejdzie, to w ogóle szanse są małe. Oczywiście też piłka nożna, trochę pewniaczków, trochę takich spostrzeżeń. Gramy też, żeby właśnie ta marża była w miarę sensowna. Kursy, oprócz tego Groninga, no to staram się dobierać właśnie te 1,3, tam do 2 to jest myślę, że max, bo i tak ten kupon mnożnik wyjdzie nam mega wielki. Więc zobaczcie, mamy boost 100% i w zasadzie kurs jest pomnożony, czyli jak mieliśmy 200 ileś, no to mamy 406, no czyli daje nam za 5 zł prawie 1800 do wyjęcia. Jeżeli gracie takie duże taśmy, lubicie się bawić, chcecie sobie podnieść emocje, no bo to nie możemy nazwać profesjonalnym graniem, tylko takie dla emocji, no to ta promka jest w Noblebecie naprawdę bardzo dobra. Jeżeli gracie gdzieś bez tych boostów AKO, no to zobaczcie tutaj, jak przy takiej taśmie, ile możecie mieć boostu. I nie jest to materiał sponsorowany, po prostu chwalę, jak coś jest fajne. Jeszcze na polskim rynku, jeszcze nie zabrane, bo te promocje fajne na przykład na Fortunie ostatnio nam poznikały, więc obiecałem, że coś dam, że spróbujemy się pobawić. Ja wolę oczywiście single, wolę coś wypatrzyć indywidualnie, bo 14 meczy, żeby wypatrzyć, dobrać, no to wiecie, no to nie będę tutaj spędzał nad tym pół dnia, bo i tak jeden zawsze może nam się wywalić. A tym bardziej tutaj jest marża na piłce, że można spróbować. Dobra, jak ktoś chce, to sobie może też jakiś kupon dajcie znać, czy gracie tą promocję, czy uważacie, że ona jest spoko. Co o tym myślicie? I na sam koniec tego weekendowego tygodnia mamy typy od Patryka. Trochę egzotycznych lig. Kontakt do Patryka jest tutaj, a teraz jeszcze muszę Wam przełączyć w ten sposób. Teraz widzicie Liga Cypryjska, więc Patryk tak pokrótce wyjaśnię, ma swój algorytm na obstawianie typów i tak jak widzicie, możecie sobie zatrzymać, on liczy to po swojemu i to jest Liga Cypryjska, to są jego propozycje. Kolejna Liga Chorwacka, ta sama zasada, wyliczone według algorytmu i macie typy od Patryka, jak on by to zagrał. I jeszcze La Liga. Ponownie przelecimy sobie po meczach, jak to wychodzi. I propozycje już do zagrania algorytmowo, tak? Czyli według wyliczeń statystycznych, matematycznych. Wcześniej był u mnie film i na czym Patryk tutaj opiera swój algorytm. Może uda nam się coś wspólnie nagrać na streama, bo tam wstępnie rozmawialiśmy, więc wtedy szerzej sobie porozmawiamy, bo ja też lubię, jak ktoś właśnie tworzy jakieś własne algorytmy, można poobserwować, jak to wygląda. To tyle na ten weekend. Życzę zielonych, wygranych kuponów, oby było pozytywnie, no i widzimy się pewnie na jakimś streamie, najprawdopodobniej w sobotę Liga Holenderska, PSV, High League jest, ale no nie wiem jeszcze, czy chcę to odpalać, czy iść pod prąd, czy może skupić się tylko na Lidze Holenderskiej. Zobaczymy, to wszystko pokażę. Powodzenia, cześć, dzięki za uwagę.